Witam serdecznie w kolejnym omówieniu kart. Już po pierwszej karcie, pomimo że jest neutralna, możecie przewidzieć, dla jaką kartę, jaką klasę będziemy omawiać. Oczywiście będzie to klasa Huntera. Ja omawiając dzika, omawiając dzika, bo ta karta oczywiście ma nawiązywać do dzika, do mem karty z tego dodatku. Um, wspomniałem, że może ten dzik być grany ewentualnie bardzo naciągany w Hunterze. Nie znałem wtedy jeszcze tej karty, bo ta karta wtedy jeszcze nie była jawna z tego, co mi się wydaje. A Farmer z północnych włości. Wybierz przyjazną bestię, wtasuj jej trzy kopie trzy trzy do twojej talii, tak? Czyli dostajemy teoretycznie trzy te dziczki do, do talii. Czy chcemy to grać czymkolwiek? Jest to ciekawe, jest to ciekawa karta na pewno. Statystyki są tragiczne, chociaż mogłyby być lepsze, jeżeli chcielibyśmy to grać w agresywnej talii. O, bo trzy na trzy trzy to nie są rewelacyjne statystyki. Natomiast stosowanie trzech kopii kart trzy trzy do talii brzmi specyficznie, specyficznie, bo mieliśmy już, mamy taką mechanikę powiedzmy, że mamy, stosujemy ulepszone jednostki do talii. Natomiast musimy mieć jak je szybko wyciągać. Jeżeli mamy jak je szybko skracać, mamy jak je szybko wyciągać, no to wtedy to ma sens. Jeżeli nie, no to to nie ma większego sensu. Nie wiem, czy ta karta pogra. Wydaje mi się, że, że raczej nie pogra. Że raczej ta karta nie pogra, jest to po prostu jakaś tam e, pozostawienie nadziei dla ludzi, którzy chcą i lubią grać mem dekami, więc chodźmy dalej. A Gniazdo Gryzoni. cztery mana dwa dwa, agonia, przyzwij pięć szczurów. E, to jest dosyć ciekawe. A średnio wiadomo pasuje do jakiejś agresywnej talii, no bo za cztery many nie chcemy bardzo grać to dwa dwa. Natomiast jeżeli Hunter będzie miał jakieś dalsze synergie z, agonia, z agoniami, a wiemy, że już takowe po części posiada, e, może dostanie następne jakieś aktywowanie agonii i tak dalej, to dosypanie stołu tokenami może być, może być ciekawe. Może być ciekawe, więc ta karta może kiedyś pograć. Czy po tym dodatku? Nie wydaje mi się, chociaż pewnie powstanie jakaś, jakaś talia, taka może, może z niższego tieru, która sobie gdzieś to tam będzie klikać, ale nie jest to jakaś super karta. Dalej, flecistka z Wichrogrodu jest w ogóle podobna bardzo do tej flecistki, która kiedyś chyba dobierała kartę o najniższym koszcie? Coś w ten deseń chyba było, nie? A gdy stronnik zaatakuje, daj twoim bestiom plus jeden plus jeden. Mm, no nie wiem, wątpię tak samo, żeby to było grywalne, bo teoretycznie to super działa ze swarmem różnego rodzaju, na przykład z takim gniazdem gryzoni, jak sobie wysypiemy te tokeny, bo to wszystkie, wszystkie te tokeny buffnie, ale raz, że musimy to zagrać, to musi przeżyć. Nie ma jakoś super ataku jak na kartę pasującą do deku agresywnego. Ma tak za to większą przeżyciowość, żeby to faktycznie udało się buffnąć, ale nie wyciągniemy z tego value od razu, trzeba by do tego grać jakąś miotłę. No faktycznie z miotłą to też jeszcze może by gdzieś tam podziałało, tak, że mamy bestię, mamy miotłę, tylko że, że miotła sama w sobie też nie jest bestią, więc miotły nie buffniemy.
Zbyt naciągana karta i wydaje mi się, że, że nie pogra, że nie będzie takiego token Huntera. Raczej nie. E, mierzony strzał, zadaje trzy punkty obrażeń, twoja następna moc specjalna zadaje o dwa punkty e, więcej obrażeń. Mm, Karta ciekawa, e, ponieważ to może być też e, fajny rodzaj, e, fajny rodzaj jakiegoś tam po prostu direct damage'u, tak? A, ponieważ sumarycznie to zatrzymane zadaje pięć punktów obrażeń. To prawda wymaga też dołożenia Hero Powera, ale jeżeli faktycznie chcemy wykończyć przeciwnika, to to wydaje się być spoko. A, a więc, a więc a, spoko karta i wydaje mi się, że może się pojawić nawet w jakimś Face Hunterze jako direct damage. Jako direct damage. Czasami gramy tajemny strzał po prostu jako direct damage, co nie? Dodatkowo też zobaczycie, zobaczycie Quest Huntera. No i jeżeli będzie grał Quest Hunter, to to będzie musiało być w nim grane, ale o tym za chwilkę. Na razie jeszcze żarłoczna chmara. Wybierz wrogiego stronnika, twoi stronnicy zaatakują go. Cofnij do twojej ręki tych, którzy zginą. Ciekawa karta, przede wszystkim fajna mechanika ze względu na to, że, że kosztuje to zero. Jakby to kosztowało więcej, to ciężko by to było zagrać. I Hunter miał już coś, coś chyba podobnego z jakimś atakowaniem. Natomiast nie wracało to na rękę, tylko pozwalało chyba zaatakować bestię jakiegoś losowego wrogiego stronnika, czy konkretnego stronnika twoim bestią, coś w ten deseń. Natomiast tutaj, natomiast tutaj raz, że możemy sobie zaatakować wszystkimi naszymi stronnikami face, prawda? Atakujemy w twarz, później gramy to, ci stronnicy nam wracają na rękę, możemy ich zagrać z powrotem. Nie mamy stołu, stawiamy stół, gramy to na wrogiego stronnika, nasz stół załóżmy ginie, no ale my dostaniemy ten, te karty z powrotem, załóżmy z powrotem możemy je zagrać, jeżeli są tani i tak dalej. Więc to karta o ogromnym potencjale według mnie. O, pasuje na przykład do jakiegoś Face Huntera, no raczej nie, bardziej do jakiegoś midrange'a, co nie, do jakiegoś midrange Huntera. Chociaż wydaje mi się, że mogłoby to również zagrać nawet z jakimś Kodo, tak? Teraz gramy broń, teraz gramy sobie broń za jeden punkt many, która pozwala nam zaatakować kolejnego stronnika. I ten Kodo na przykład, jeżeli był zagrany sam na bordzie, to tego stronnika również zaatakuje. Więc wydaje mi się, że ta karta jak najbardziej użyteczna i że się pojawi w grze. Przejdźmy dalej natomiast do zestawu garbarstwa. Gdy zginą trzy przyjazne bestie, dodaj bestie i daj, dobierz bestię i daj plus jeden plus jeden. Broń traci jeden punkt wytrzymałości. Jest to <laughs> Broń e, do jakiegoś token decku teoretycznie. E, teoretycznie ma zapewnić jakiś draw, jakieś buffowanie tych bestii. Jednak nie wydaje mi się, żeby była grana. Hunter woli grać po prostu bronie, które biją w twarz. Czym chcesz zaatakować w twarz, jak masz zero ataku? No nie, nie będzie to, nie będzie to według mnie grane. Ten token Hunter raczej nie powstanie. Jak nie powstanie token Hunter, to to też nie będzie grane. Gdyby wiadomo, w mecie były jeszcze jakieś e, jakieś puścić psy, tak? Unleash the Hounds chyba, tak to się nazywało po angielsku, jeśli nie mylę. E, czy, czy inne jednostki za jeden many ze zrywem, um, które by gdzieś tam, gdzieś tam pozwalały fajnie tradować, to może jeszcze, tak to to nie będzie grywalne, nie ma, nie ma takiej opcji. Tarantula z importu, wymiana, agonia przyzwij dwa pająki jedynie z trucizną i zrywem. Natomiast ta bestia jest dosyć ciekawa, ponieważ już gdzieś tam raczkował taki Hunter na agoniach, a, który, który wykorzystywał a, który wykorzystywał spell za osiem many, który przywołuje trzy agonie, które zginęły w tej, tej grze, więc to by pasowało do takiego decku. Dodatkowo ma wymianę, więc jeżeli to dobierzemy na rękę, to możemy to sobie wpasować, bo akurat tego nie potrzebujemy. Uh, możemy grać do tego jeszcze zwierzęta strażnicze, tak? Jeżeli gramy takim cięższym hunterem, zakładamy, jeżeli takowy by powstał, to niestety, niestety ubolewam i wątpię. Uh, to to też by było super z e, właśnie zwierzętami strażniczymi. Dobierzemy to na rękę, a dajmy na to, następnie chcemy grać zwierzęta strażnicze, w tej nie musimy tego grać, to sobie to wstosowujemy, następnie że wyciągamy to potencjalnie zwierzętami strażniczymi, prawda? I jest ok, to traduje, dostajemy dwa pająki i one też tradują. Więc karta bardzo ciekawa. Bardzo mi się podoba jej design. Wymiana super, mega silna, mega silna karta według mnie. Według mnie mega silna karta i się gdzieś pojawi, i się gdzieś pojawi, miejmy nadzieję, że powstanie taki po prostu midrange hunter albo jakiś Death Raffle Hunter i, i będziemy sobie tą kartą grać, bo, bo mega, mega mi się podoba. No i przechodzimy już do questa. Przechodzimy do questa. E, quest nazywa się Broń Dzielnicy Krasnoludów. Takie dosyć, dosyć specyficzne, jeżeli chodzi o, o nazwę samą w sobie. Natomiast e, efekt jest e, chyba równie specyficzny co do nazwy. Zadaje obrażenia dwoma zaklęciami. A więc teoretycznie wydawałoby się, że jakiś spell hunter. Raczej tutaj bym się spodziewał jakiegoś huntera, który będzie grał po prostu tanie spelle, żeby zadawać obrażenia. W sumie będzie grał wszystkie spelle, żeby zadawać obrażenia. E, twoja moc specjalna może być stosowana wobec stronników. Czyli pierwsza nagroda raczej nas średnio interesowała, nie? Chociaż możemy coś dobić, możemy gdzieś coś potradować, może to pomóc zawsze, prawda?
Musimy rzucić dwa zaklęcia, to jest, to jest wymóg. Czyli teoretycznie, czysto teoretycznie jesteśmy w stanie to zrobić w drugiej turze, bo w drugiej turze możemy rzucić e, zaklęcie za jeden many, który zadaje jeden punkt obrażeń, przyzywa bestię, przyzywa tą hienę jeden jeden. E, możemy rzucić tajemny strzał i teoretycznie jesteśmy w stanie to zrobić w drugiej turze, więc wymaganie nie wydaje się być jakieś e, mega, mega duże. Następny e, quest, następny etap questline'u jest taki sam, e, wymaganie jest takie samo, e, czyli zadaj dwa punkty damage'u e, zaklęciami. Czyli znowu jesteśmy w stanie w niektórych przypadkach, jeżeli idealnie to dobieramy, skończyć to w trzeciej turze na przykład, tak? Ustaw koszt twojego Hero Power na zero. A więc, a, a więc jeżeli znowu zagramy to nie do, te, te dwa spele, to nie dosyć, że możemy sobie zagrać to Hero Power za darmo, to jeszcze wycelować nim stronnika, czy coś podtradować a, i w ten sposób utrzymać board lub po prostu zadać obrażenia, obrażenia face i wydaje się być ok. Trzeci etap również wymaga od nas zagrania dwóch zaklęć, które zadają obrażenia. I dostajemy za to w nagrodę Tavisha. Tavisha, który jest jednostką oczywiście pięć mana, siedem siedem, to się nie zmienia. Wyjątkiem jest druid, który powoduje, że do końca gry um, nasze zaklęcia odnawiają Hero Power. Jeżeli graliście, jeżeli graliście na Face Huntera, który w, tam w drugiej turze, czy też w trzeciej rzucił tą jednostkę dwa mana dwa trzy i przyzwał sobie stado tych hien, którymi wytradował wam cały board, jeszcze mu stół został. No to to może działać podobnie, prawda? Nie dosyć, że będziemy sobie zagrywać jakieś te tanie spele. Jest spell, który po zagraniu zaklęcia daje nam losową kartę Huntera do ręki, więc dodatkowo może nas gdzieś tam cyklować. No to tych obrażeń jesteśmy w stanie w jednej turze wykręcić naprawdę dużo. Hunter będzie potrzebował tego questa. Ten quest jest na pewno ciekawy, ma potencjał na to, żeby być grywalny, bo te wymagania nie są aż takie duże. Mm, troszeczkę wadą jest to, że Hunter nie ma zbyt dużo dobrych spelli, które faktycznie jakoś tam by zadawały, zadawały damage i chcielibyśmy je rzucić w tempo, tak? Bo poza szybkim strzałem, którego w tempo nie chcemy rzucać, tylko chcemy rzucać, już nie mamy, nie mamy kart. Poza tajemnym strzałem, który, który no nie jest jakiś tam no fenomenalny, po prostu jeden mana zadaje dwa, co nie? Poza Poza właśnie tym, o, tym zaklęciem, o którym wspomniałem, za jeden many, które przywołuje jeszcze hienę, no to nie ma jeszcze jakichś tanich zaklęć, tak? No to na, następne zaklęcie jest jeszcze, e, jest jeszcze istotny Explotrap, tak? Bo Explotrap też aktywuje tą kartę. Natomiast Explotrap e, będzie istotny e, tylko jeżeli będziemy grać na jakąś agresywną talię. Na Priesta no Explotrap nam tego nie skończy, tak? Nie aktywuje. E, no i kolejnym zaklęciem, które było grane za trzy punkty many już, jest e, to właśnie zaklęcie. Więc jak widać, skończenie tego nie jest aż takie łatwe. Możemy sobie wygenerować też zawsze jakieś zaklęcie, bo to też jest możliwe u Huntera. Możemy grać specjalnie kartę po to, żeby wygenerować jakieś zaklęcie. Pytanie, czy to jest warte grania, co nie? No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać, czy Hunter wam się podoba, czy będziecie woleć grać Face Hunterem, czy Quest Hunterem. Czekam na wasze komentarze. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Cześć.